Służba zdrowia. O! To wszystko przez tego Joachima. Tak panem potrafi jakoś zakręcić, że na narty wodne by pan pojechał i powiedział, że sam chciał. To i tak dobrze, że to tylko kolano. Przecież w tych górach mógł się pan poślizgnąć i spaść. A, to nawet nie sam poślizgnąć, tylko ktoś z tyłu mógł pomóc, jakiś wiceprezes.
Już niech pani przestanie ciamkać, bo do tej pory tylko kolano teraz przez panią jeszcze mi głowa rozbolała.
Proszę bardzo. Ja mogę w ogóle nic nie mówić. Tylko żeby potem nie było, że nie mówiłam.
No już weź.
Kobiety. Dobrze. Podejdzie pan do okna?
Po co?
No, by pan wyszedł, pomachał trochę, bo się ludzie zebrali przed szpitalem na modlitwę.
Za mnie?
A za kogo?
I co, mam podejść do okna, jak...
No. Jak nie ma papieża, to pan został ostatni z takich większych, okiennych. Ojczyznę wolną raczy im wrócić. Jeszcze im mało. Z tym oknem. Ludzie to mają apetyty. Jest w ogóle taki pomysł, żeby pana przenieść z tego szpitala gdzie indziej.
Dlaczego?
Ufa pan lekarzom? Po tym, jak nasz Ludwik przywalił, że pokaż lekarzu, co masz w garażu? Albo jak Zbyszek wsadził tego doktora G? To jest wojskowy szpital. A jak wojskowi się będą mścić, że im Antoni taką bardachę zrobił, no?
Jak nie tu, to gdzie?
Klinika Gemelli, Rzym. Tam, gdzie papieża leczyli. No, Gemelli to jest, wie pan, to inaczej brzmi, to inaczej wygląda, to światowo. A tu co, szaserów? Wiadomo, kto to byli ci bracia szaserzy? Może jacyś komuniści albo co? To podejdzie pan?
Nie, ja z tym kolanem przecież nigdzie się stąd nie ruszam.
Dobrze pani Basia powiedziała. Nie da się panu pomóc. Człowiek chce, się nie da. Nie, bo nie.
Dzień dobry, wujku.
Marta, sama jesteś bez dzieci?
A kto lubi chodzić do szpitala? Zresztą z wujkiem nie jest aż tak źle. A jeszcze się w życiu ludzkiej nędzy napatrzą. Poza tym grają na telefonach, to i tak by nie przyszli. A na siłę to nie ma co. A tu śmierdzi szpitalem. Wszystkie ciuchy będą do prania. Włosy jak już śmiedzą. A jak się wujek czuje?
A to...
A kiedy wujka wypuszczą?
Nie, to każdy, wiesz, mówi co innego. Najchętniej to bym dzisiaj wyszedł. Jest!
Niech się wszystko dobrze zagoi, żeby nie trzeba było zaraz wracać. Mam tu dla wujka pyszności, krzyżówki, długopis, pierogi. Jeszcze ciepłe to wujek zje od razu. Kiełbasa wiejska dobra. To wujek sobie z chlebem uwie. Pomidory, ogórki.
Latają nad prezesem jak sępy.
Kto lata?
Wszyscy. Antoni wpada z tym swoim misiem na kółkach. Mateusz też dopytuje się o zdrowie prezesa jakoś tak bardziej niż powinien. Beata co i rusz wpada z takim garem rosołu, jakby go chciała w nim utopić. Ale ja tu siedzę i nikogo nie wpuszczam.
No każdy podejrzewa, że to może być coś więcej niż kolana, o to chodzi.
No jak? Zbyszek bez przerwy zagląda, czy flaga to już do półmasztu nie opuszczona. Nawet Jarek z Krakowa przyszedł, że niby taki zmartwiony. Ale według mnie to on właśnie udaje, że się nie cieszy, a tak naprawdę właśnie się cieszy.
Andrzejek był?
A jak? Bez przerwy wpada i niucha, wsadza nos pod drzwi, co słychać.
To słychać.
Jakby wszyscy tylko czekali, co by tu dla siebie wynieść. Jakby to już niczyje się zrobiło.
Takie racuchy na słodko. Makrela wędzona z Sopotu.
Jeśli tego nas znosiła jak głupia, przecież kiedy ja to zjem, to nie do przejedzenia.
Nie ma co robić, to się z nudów je. Przynieść coś jeszcze wujkowi?
Zdrową nogę mi przynieś. O, i wodę, wiesz? Niegazowanej wody.
Wszystko śmierdziało szpitalem do tej pory, teraz wszystko będzie śmierdzić makrelą. Z Sopotu.
Gdzie tu można wodę kupić?
A co, już wypił? Co on taki spragniony?
Duszno jest, bo ktoś okno zepsuł.
Na dole jest sklepik, ale kolejka straszna, bo jeden na cały szpital. I po schodach trzeba, bo winda nie działa.
Tylko niech pani uważa, bo ciemno tam, żarówki powykręcane.
Dobra, dobra.
O, i widzi pan właśnie, po to człowiek ma dzieci, żeby na starość miał kto szklankę wody podać.
Podawanie wody to jeszcze jej się zwróci.
A i już niech pan przestanie. Co ona tam po nim dostanie? Co ten domek byle jaki na Żoliborzu?
Domek byle jaki, ale ten plac w tym miejscu. No,
Tylko niech go pan nie martwi niczym.
no paprykę mu dam tylko. Pan Wiktor z Węgier przesyła pozdrowienia i paprykę. Podobno ostra, ale dobra dla alergików.
Powiedz, co tam się dzieje w kraju lepiej.
Nic.
Jak to nic?
No nic. Jak pan jest chory, to ten kraj nie żyje. Każdy się boi coś zrobić, bo się boi, że się okaże, że pan chciał inaczej. Już lepiej nic nie robić albo udawać, że się coś robi. Generalnie w porządku.
Dobrze. A ci niepełnosprawni?
Załatwione. Dostali pieniądze, powyzdrawiali i poszli do domu.
A tak się awanturowali. A Unia?
Dobrze.
Dobrze?
Doczytali, o co tam chodziło z tymi sędziami i przeprosili.
A Żydzi?
Też przeprosili się, pokajali.
Pomnik stoi.
Stoi. Wszystkim się podoba, nawet policji nie trzeba, żeby go pilnować.
Się łączy.
Bądź.
<laughs> A niezłomny był w Ameryce?
Był.
Nie zlekceważyli go?
Nie, no ten ich prezydent, ten.
Zawinięty.
3 dni i 3 noce z nim rozmawiał. O wszystko się go wypytywał. Co w Rosji zrobić, co w Korei, co w Izraelu.
No,
Ten nasz musiał uciekać, żeby go tam nie zagłaskał.
liczą się z nami, co?
Jak nigdy, tak, jak nigdy.
To dobrze.
Dobrze.
Przestań się bawić tymi kulami, to popsujesz, a generał mi dał, minister popsuje. Wiesz, ile to kosztuje? Te helikoptery dla wojska kupiliśmy?
Jakie helikoptery?
No, jakie helikoptery? No te, co Antoni obiecywał, że w zeszłym roku będą.
A skąd?
A helikoptery? Helikoptery to tak. Jak to wszystko się poderwie naraz, to aż uszy bolą.
Ale to musi być widok.
Ojoj.
Ojoj. Mateusz robi to auto elektryczne?
Ja powiem panu, że ja innego samochodu niż elektryczny to nie widziałem.
Naprawdę?
Tak. Benzynowych w ogóle to już nie ma.
No jednak. Tak myślałem, że to wszystko na wyrost.
Nie.
Benzyna nie zdrożała?
Nie.
To dobrze.
Dobrze.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
To wszystko bardzo dobrze.
Ale łuki tu nawciskałem. Normalnie jakbym u Jacka w telewizji zasuwał.
Dzień dobry.
O, są dzieci. Bardzo dobrze. Chodźcie, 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 chodźcie. Proszę, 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 proszę. Dobrze, że są, bo tam Jola prezesa zamęczy. Z dziećmi idę! Z dziećmi!
Ja wyrzucę, ja.
Co?
Tak, wyrzucę. I codziennie taka porcja ćwiczeń. Jak się dowiem, że zaniedbujemy, to klaps.
Jak ona tu się dostała?
To ja się pytam. Pielęgniarkę.
My, uczniowie Szkoły Podstawowej imienia rotmistrza Witolda Pileckiego, życzymy panu prezesowi szybkiego powrotu do zdrowia.
O, bardzo wam dziękuję.
Niech pan powącha.
No, dziękuję.
I żeby pan się dobrał temu ryżemu łobuzowi, wszystkim złodziejom do dupy.
Słucham?
I mi tata tak mówi.
I niech się pan nie martwi, nawet jakby coś się stało. Jeżeli pan umrze, to na pewno przynajmniej my, dzieci, doczekamy się i dowiemy, jaka była prawda.
Jak to pan umrze?
Pewnie należąco. Większość ludzi tak robi.
Albo jak żołnierz. Na stojąco albo na idąco, jak go trafi kula w głowę.
O!
Dobrze, chodźcie. Bardzo ładne kwiaty.
Do widzenia.
Bardzo dziękujemy. Tam są czekoladki na zewnątrz. Landrynki.
Która to była klasa?
Czwarta.
Przynieś mi ich podręczniki. Czego ona się uczą?
Jezus Maria, to jest jego mózg.
Ja do prezesa.
Nie. Nie wpuszczamy.
Ja panią wpuszczę. Ale najpierw wiersz. Erotyk. Chodzą po głowie mi twoje nogi. Boso, w skarpetkach, w pończochach, w butach.
Kifajnos.
Przepędzam tę myśl. Ach, zejdź mi z głowy, a jeśli nie, to weź na niej usiądź.
Boże.
Weź na niej usiądź. Poeta.
Pani Małgorzata?
Boże.
Co?
Ale pan źle wygląda. Jak śmierć na chorągwi. Nie myślałam, że kiedyś zobaczę pana w piżamie w takim stanie. Po prostu nie mężczyznę, tylko słabego, nieporadnego staruszka.
Co panią do mnie sprowadza?
Po pierwsze, chcę pana uspokoić, że komisja działa i zmierza do kluczowych przesłuchań. Ale starość jest okropna.
Niech pani pilnuje politycznego kalendarza i pamięta, żeby Donalda przesłuchać tuż przed wyborami.
Okropna.
Zresztą ja tam dam znać, zadzwonię w tej sprawie.
I mnie też to kiedyś czeka.
Przed panią jeszcze dużo czasu i pięknych chwil.
Kto ją tu wpuścił? Miał tu nikt nie wchodzić.
Wyjątek, no. Obiecałem jej. Ale okropnie wygląda, co?
Okropnie.
Mówiłem.
Coś jeszcze?
A po drugie, że startuję na prezydenta Krakowa i chciałabym, żeby pan mnie pobłogosławił.
Rzeczywiście powariowali, co ja jestem. Zygmunt August na łożu śmierci, że mam wszystkich błogosławić.
Jest pan królom równy.
Łokietkowi na pewno.
Nie mam siły, dajcie mi wszyscy święty spokój.
Ja mogę panią pobłogosławić w jego imieniu.
Pan to lepiej niech przestanie do mnie dzwonić pod byle pretekstem.
To są zawsze sprawy wagi państwowej.
Akurat, jak się robi kogiel-mogiel, bo żona wyjechała. Jak ja jestem słodko nieporadny. Ten miś na urodziny to było od pana?
W którymś.
Pod drzwiami. Ktoś zostawił. Zadzwonił i uciekł.
Nie. Nie ode mnie. To nie był miś, tylko piesek. Ale słucha?
Przecież wiadomo, jak ktoś ma siwe włosy, to niedługo umrze.
No, moja babcia tak miała. No i wreszcie ją diabli wciągnęli za te siwe kudły do piekła.
Słucham?
Mój tata tak mówi.
A wy nie powinniście być w szkole teraz?
Mieliśmy mieć wycieczkę do Sejmu, ale nas nie wpuścili.
Czemu?
Podobno tam jest tyfus.
I śmierdzi.
Nie chciałaby się pani przejechać ze mną czołgiem?
Wszystko zeżarł. Wszystko. Nawet makrele.
Biedny wujaszku, ty płaczesz. Ja też o tym myślę. Codziennie. Cóż robić? Żyć trzeba. Będziemy żyli, wujaszku kochany. Przeżyjemy szereg długich, długich dni, wlokących się wieczorów. Będziemy pracować dla innych. I teraz, i na starość. Nie zaznamy spokoju. A kiedy nadejdzie nasza godzina, umrzemy pokornie. I tam za grobem powiemy, żeśmy cierpieli, żeśmy płakali, że było nam gorzko. I Bóg zlituje się nad nami. I życie nasze stanie się ciche, łagodne, słodkie jak pieszczota. Poczekaj, wujaszku, poczekaj. Odpoczniemy, odpoczniemy.